In ages past, the Dark Lord seized Minas Morgul and corrupted it with vile sorcery. It became the Witch King's foul domain, illuminated still by pale corpses. Both orcs and Sauron's magic guard this fortress, sapping the strength of all who venture near. And hovering above, ringwraiths still guard this city well. Through siegecraft and strength of arms, the men of the West must shatter the gates of the citadel and subdue the evil within.
Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z mojej serii Władca Pierścieni Podbój. W tym odcinku będziemy znajdować się już na przedostatnim poziomie z kampanii Dobra, czyli Wojna o Pierścień. A mianowicie będzie to, ten poziom nosi nazwę Złupienie Minas Morgul. Tak więc naszym zadaniem będzie zdobyć oczywiście to Minas Morgul, już sama nazwa wskazuje. Ale ja wam powiem, że jeżeli chodzi o mój punkt widzenia, to trochę to się nie zgadza z tą grą. Znaczy, jeżeli miałbym porównywać grę do filmu, ale tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, że gra oraz film to zupełnie inna bajka jest, to nie zamierzam już porównywać takich dwóch rzeczy tak do siebie non-stop. Tam przedstawiać moje myśli, co ja o tym sądzę. No cóż, ale w każdym bądź razie to dla mnie to jest troszeczkę tak jakby niezgodne, jeżeli chodzi o ten poziom. Kurde, co jest? Super, już pierwszy dead. Dobra, maga teraz wezmę. Oczywiście ja na początek, zanim jeszcze ruszymy tym taranem, ruszyliśmy nim, to biorę zwiadowcę i będąc niewidzialnym oczywiście, to podchodzę do małej grupy, no, być może nie aż tak fest małej, tylko do dużej grupy orków, żeby móc zabić jednego z tych z wojowników orków, żeby potem było można spokojnie wszystkich, właściwie łatwiej, żeby można było wszystkich pokonać. Ale w każdym razie naszym zadaniem jest teraz zniszczenie bramy głównej Minas Morgul, co będzie nam sprawiało, aż tak dużych trudności to może nie, ale tam nieco przeszkód może się pojawić na drodze, takie jak na przykład palisady, bądź zbliżający się orkowie z brzydkimi pyskami, co mają chrapkę na nas.
Dobra, teraz tylko te palisady muszę wszystkie rozwalić, żeby nasz taran mógł swobodnie po tym pomoście, czy tam moście przejechać. No super. Super, naprawdę, dwa deady naraz. Już łucznicy strzelają do nas. O, mak. Maga trzeba rozwalić, dobra. Ja chyba tutaj postać już zmienię, ale coś nie widzę tej... No i po co ja to teraz używałem? Coś nie widzę tej figurki, kurde. Ale dobra, zaraz będziemy mogli tak grać bohaterem. Dobra, teraz musimy tylko zająć dziedziniec. No szybciej, komunikat, wyświetlaj się. No, dziękuję. Dobra, i teraz możemy grać Aragornem. No i tak jak mówiłem już w którymś no, z moich odcinków tej gry, że grając bohaterem będziemy mogli zabić trolla na przykład, jakiegoś takiego no, małego bossa, mini boss, już tak to nazwę ujmę, jednym ciosem, bo grając normalnym wojownikiem czy tam zwiadowcą, to będziemy musieli mu zadać na przykład dwa ciosy w korpus, jeżeli chodzi o trolla oczywiście. Ale grając bohaterem, to jego siła wystarczy tylko na jeden no, swobodny, precyzyjny cios, żeby już zaraz natychmiast posłać przeciwnika do piachu. Dobra. Ale ci zwiadowcy są wkurzający dla mnie, naprawdę. Szybko dziedziniec musimy zająć. O Cholera. Akurat, no całe szczęście, że w ostatniej chwili żem zdążył zauważyć tego zwiadowcę, który stał się na krótki moment niewidzialny. Ale i tak czy siak mnie zaatakował szybko. Dobra, mag, szybko podleczaj. Właśnie, nie wiem, czy wspominałem może w którymś z tych odcinków, ale zauważcie, że jeżeli gramy bohaterem jeszcze, to jeżeli magowie będą chcieli nas uzdrowić, to dwa razy mniej życia oni nam dostarczają. Dwa razy mniej punktów zdrowia, będzie lepiej brzmiało, niż normalnym bohaterom, zwykłym wojownikom na przykład, czy tam łucznikom. No standardowym postaciom podstawowym tym. Dobra, przejmować. Dobra, teraz pozostaje nam nic innego, jak tylko otworzyć bramę, dzięki której będziemy mogli dostać się w dalszą część siedziby Minas Morgul, gdzie będziemy musieli uratować członków Gondoru, a mianowicie ich rycerzy, wojowników. Czy tam... I tutaj będę musiał tylko najpierw zabić tego kapitana orków, no po czym to nie będzie łatwe. Aj, tutaj za wcześnie, żebym tego ataku użył. Dobra, załatwiony. Teraz szybko do dźwigni, już nie będę zabijał tych kurde gości. Tylko tego już zabiję, bo... No dobra, brama jest otwarta, ale to nam oczywiście daje też różne minusy, ponieważ z tej bramy, no tak jak widzicie, no wychodzą kolejni orkowie. Co prawda, no w znacznie już mocniejszych grupach i w liczniejszych, już tak to ujmę. Ale dobra, no tutaj to ja przeważnie magiem tak gram już, jeżeli chodzi o zadanie uwolnij tych naszych przyjaciół, czy tam Gondorczyków. Ale spróbuję Aragornem pierwszy raz zagrać. Może mi się uda, tylko najpierw jeszcze trochę umiejętności zdobędę.
Dobra. Teraz szybko, szybko, szybko. Dobra, jedna cela zniszczona. O właśnie, zauważcie, że w każdej tej celi będzie znajdował się jeden kapitan Gondoru. No dzięki czemu no zwiększą się nasze szanse na przeżycie oraz na pokonanie wroga w tym miejscu. Cholera, jeszcze mnie zatruł ktoś. Super, już po mnie. A nie, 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 jeszcze się trzymam. Cholera jasna. O, jest mak. Szybko, szybko, ulecz, ulecz. Dobra, jeszcze tylko jedna cela pozostała. Dobra. Teraz pozostaje nam ostatnie zadanie już w tej misji, czyli zniszczyć no, trzy źródła mocy, które właściwie te trzy źródła mocy to są w kształcie trzech kryształów, które podtrzymują właściwie energię całego tego Minas Morgul. A zresztą to, czy tam moc, nie wiem już jak to tak dobrze powiedzieć, ująć. Zresztą sami zobaczycie za chwilę. No dobra. O cholera, Nazgul. No i w tym poziomie mogą się również pojawić właśnie Nazgule. Ale w każdym bądź razie to ja wam powiem... O cholera, jeszcze troll jeden, super. W każdym bądź razie to ja wam powiem tak. Ja zawsze myślałem, że Nazgule to są to smoki, na których te upiory pierścienia właściwie latały przeważnie w filmie. Ale tutaj to w grze to Nazgulem to właśnie jest ten upiór pierścienia, tak go nazwali. Nie wiem czemu. Albo o ile się nie mylę, to może jednak w filmie to Nazgulami były te upiory pierścienia, tylko po prostu były tak też nazywane inaczej przez ludzi. Ale mogę też ja się tutaj mylić, tak więc nic nie mówię tak hop. Cholera.
No dobra. To więc pierwszy kryształ. Szybko, szybko, szybko. O cholera, Nazgul. Jezu, zrobię tak. No, ale całkiem nieźle, jeżeli chodzi o długość życia bohaterem. Teraz to maga już wezmę, jak nie mam możliwości grania ponownie Aragornem. Dobra, jedno źródło mocy zostało zniszczone, jeszcze tylko dwa zostały. Tylko tym Nazgulem się najpierw zajmę. Bo one to naprawdę upierdliwe potrafią być, jeżeli chodzi o zniszczenie tych trzech kryształów mocy. O, no, zabity. Teraz spokojnie ten kryształ już mogę tutaj zniszczyć. Kurde, kolejny Nazgul. Ale dobra, oni się już nim zajmą. No, całe szczęście, że mamy tutaj trzech akurat kapitanów Gondoru. To daje mi duże minusy. Szybko. Kurde, dwa Nazgule. Coś tak czułem, że już nadejdzie drugi. Dobra. Północne źródło mocy zniszczone, jeszcze tylko trzecie zostało. Tak więc szybko się za trzecie zabieramy. Nie. O, Nazgul spadł, mam okazję. Cholera. Aj. No już szans nie miałem na przeżycie tutaj. Okej.
Jeszcze tylko jedno zostało źródełko mocy. Cholera, tutaj zwiadowca gdzieś jest. Dobra. Aj, Nazgul. Spadajcie mi stąd. Się mnie uczepiły. Jak rzep psiego ogona. Dobra, o, akurat Nazgul ma już. O rany, kolejny dead. Ciekawe, ale już zgonów żem zaliczył. No zresztą gram na heroicznym poziomie trudności. To jest akurat tak średni, czy tam nie wiem. No średni raczej, bo jest łatwy, heroiczny i legendarny. Legendarny to jest trudny, heroiczny to średnia, łatwy to wiadomo, no już nie będę tłumaczył jak małym dzieciom. Ale na heroicznym poziomie trudności w każdym chociaż jest trochę też nawet trudności. Ale to się tak wydaje tylko, że średnia, to tam przejdę sobie tak szybko i już. <laughs> No i wygrałem i tak. No dobra. Tak więc no, w dzisiejszym odcinku to wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja, Ostyry, żegnam się z wami i widzimy się już w następnym odcinku, a mianowicie ostatnim, czyli Czarne Wrota, czy tam, no Czarne Wrota raczej, tak.
Brave warriors drove many foul creatures from Minas Morgul, but the evil that taints this city cannot be fully cleansed.
Tak więc do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.
Even should the city be razed, no man would dare dwell there so long as Sauron still lives. So our ordeal is not yet concluded. For to defeat Sauron utterly, the ring-bearer must first destroy the One Ring in the fires of Mount Doom.